Witam kochani, dzisiaj w Okiem Eksperta będziemy mieli temat dawka podawanego LPG a żywotność silnika. Czy dobrze, jeśli dla silnika, czy silnik dostaje zbyt mało LPG? Czy jest to w ogóle możliwe? Czy tym reguluje program, czy człowiek? <clears throat> O, takie pytanie dość skomplikowane, ale spróbuję to szybko, jakoś tak sensownie, fajnie opowiedzieć. Oczywiście dla silnika dobrze jest wtedy, kiedy dostaje odpowiednią ilość, czyli ani za dużo, ani nie za dużo, ani nie za mało. Tym właśnie chciałbym powiedzieć coś, kto się i co się zajmuje. Wstępnie oczywiście można to zrobić tak, że w układzie benzynowym jest komputer, jest cały system, który oczywiście sobie tam dobiera za pomocą sondy lambda, przepływomierzy i wszystkich innych czujników odpowiedni skład mieszanki, taki, który zaprogramował producent i powiedział, że samochód ma pracować w takich mieszankach. W większości są to dawki te stechiometryczne, czyli 14,7 do 1. Mówimy tutaj o ilości powietrza w stosunku co do litrów paliwa. Natomiast to jest fajne na papierze. Nie do końca to wygląda idealnie w czasie rzeczywistym i czasami tutaj komputer musi doregulować to w odpowiednim momencie właśnie za pomocą tych czujników i to tak sobie działa bardzo dobrze. Natomiast my na gazie mamy dodatkowy komputer, który przechwytuje te sygnały już na systemie wykonawczym, czyli od wtryskiwaczy benzynowych i musi tak się skonfigurować, my musimy go tak skonfigurować, żeby był idealnie wklejony w te parametry, które chciałby wykorzystać komputer benzynowy. Chciałby zrobić komputer benzynowy. My wstępnie to programujemy, wstępnie to robimy, natomiast już później takimi rzeczami zajmuje się komputer gazowy, czyli on sobie trzyma te takie ryzy w taki sposób, żeby samochód nie chodził na zbyt ubogiej mieszance lub zbyt bogatej mieszance. Oczywiście można tutaj zrobić dużo złego i źle ustawiając program lub źle konfigurując go, lub na początku czasami zdarza się, że komputery się potrafią delikatnie rozprogramować lub zrobić, dlatego są czasami przeglądy po 1000 sprawdzające, czy komputer działa we właściwych parametrach. Trzeba to zrobić ręcznie. Później automatycznie sam komputer i sam program się to reguluje, natomiast wstępnie my musimy to wyregulować i musimy zrobić tak, żeby samochód nie działał na ubogiej i na bogatej mieszance, czyli dawka podawanego paliwa musi być taką, jaką zarządził komputer benzynowy i jaką zażyczył sobie producent samochodu. Jeżeli w jakiś sposób to będzie zmienione i w jedną, i w drugą, czyli w ubogo czy bogato, No może to spowodować uszkodzenie silnika albo jakiś, no mówię tutaj w ekstremalnym przypadku, ale na pewno jakąś no nie do końca rewelacyjną pracę. Mam oczywiście check engine, czyli system, który pokazuje, czy coś jest nie tak, także zwracajmy na to uwagę, to jest żółta kontrolka informująca nas, że coś jest nie tak, nie zakazująca jazdy, ale informująca, dlatego zawsze w momencie, kiedy zaświeci się check, zapraszamy do nas i sprawdzimy, co jest przyczyną. Oczywiście check jest z różnych elementów, nie tylko od dawki mieszanki, kontroluje prawie cały samochód, także my mamy możliwość sprawdzenia diagnostyki, zweryfikowania, co jest nie tak.